Najpierw o nietypowej akcji mieszkańców schroniska dla bezdomnych mężczyzn we Wrocławiu. Chcą pokazać, jak dużo jedzenia jest wyrzucanego, gdy właśnie na wyżywienie w schronisku brakuje pieniędzy. Dlatego przy śmietnikach na wrocławskich osiedlach wywieszają banery z napisem: Chcesz dawać ludziom jedzenie? Nie rób tego tutaj. W ten sposób bezdomni zachęcają do przekazania jednego procenta podatku na jedzenie dla nich. Małgorzata Orzeł.
Pan Bogumił Myśliwiec mieszka w schronisku dla bezdomnych mężczyzn od sześciu lat. Żeby zdobyć trochę pieniędzy, w osiedlowych śmietnikach szuka puszek i miedzi. Przy okazji widzi, ile jedzenia wyrzucają do śmieci wrocławianie.
Wyrzucają, tak. No teraz to mleczko i chlebek znalazłem. No, no tak to puste, ale trafia się, że do jedzenia coś znajdę. W puszce, konserwę, lekko otworzoną, zaczętą, ale można jeszcze zjeść.
Stąd pomysł na akcję zachęcającą do przekazania jednego procenta podatku. Takie banery pojawiły się w piętnastu miejscach we Wrocławiu. Kontrowersyjną formą mają przyciągać uwagę i skłaniać do refleksji.
W czasie, gdy my poświęcamy dużo energii na, na pozyskiwanie żywności dla podopiecznych z naszych schronisk, w tym samym czasie ludzie, mieszkańcy takich blokowisk jak to, w którym jesteśmy, supermarkety, wyrzucają duże ilości żywności, która jest jeszcze zdatna do spożycia.
Jak wynika z badań Pentor, co czwarty Polak deklaruje chęć przekazania organizacjom jednego procenta od podatku. Najchętniej pomagamy tym, którzy opiekują się chorymi dziećmi i zwierzętami. Trudniej przekonać Polaków do wsparcia ośrodków opiekujących się bezdomnymi. Przeszkodą jest wciąż pokutujący stereotyp człowieka bezdomnego, nadużywającego alkoholu i brudnego.
W naszych placówkach jest w tej chwili czterysta pięćdziesiąt do pięciuset osób. Każda z tych osób jest trzeźwa. To są osoby bezdomne. Każda z tych osób y, kontaktuje się z terapeutą, pracownikiem socjalnym, psychologiem, bo tacy specjaliści u nas pracują.
Schronisko imienia brata Alberta otrzymało od podatników w ubiegłym roku trzydzieści tysięcy złotych. Na funkcjonowanie placówka potrzebuje aż dwa i pół miliona złotych rocznie. Znaczna część tej kwoty przeznaczana jest właśnie na zakup jedzenia. W Polsce nie ma szczegółowych badań dotyczących marnowania żywności, ale wiadomo, że w ubiegłym roku aż dwa miliony osób żyło w skrajnym ubóstwie. Wrocław, Małgorzata Orzeł.